Witam serdecznie na kanale World of MMA. Zaledwie kilka dni dzieli nas od kolejnej edycji gali KSW, tym razem z numerem 57. Karta walk składa się z 8 pojedynków, z czego 3 to starcia o mistrzowski tytuł. Głównym daniem sobotniej gali będzie starcie o pas kategorii ciężkiej pomiędzy Philem De Friesem a Michałem Kitą. Reszta pojedynków nie mniej ciekawa. W dzisiejszym materiale wytypujemy sobie wszystkie pojedynki ze zbliżającej się gali polskiego giganta. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na tym kanale. To naprawdę wspomaga mój rozwój. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Kartę walk sobotniej gali otworzy pojedynek w kategorii półśredniej. Albert Odzimkowski przywita w federacji KSW Christiana Eckerlina. Odzimkowski zadebiutował pod banderą polskiego giganta na zeszłorocznej grudniowej gali KSW 52. Wraz z Michałem Michalskim dali dobrą, niespełna jednorundową bijatykę, z której zwycięsko pod koniec wyszedł wrocławianin. Dla Alberta walka z Eckerlinem może być kluczowa, jeżeli chodzi o jego dalsze występy na galach Federacji KSW. Odzimkowski znakomicie czuje się w płaszczyźnie stójkowej dzięki jego kickbokserskim szlifom. W swoich walkach prezentuje szeroki arsenał technik, wliczając w to ciosy i kopnięcia, zarówno te podstawowe, jak i bardziej zaawansowane. Nie stroni też od akcji zapaśniczych, które mają na celu sprowadzenie walki do parteru, głównie dlatego, że zawsze jest znakomicie przygotowany motorycznie, przez co ma przewagę siłową. W walce z Michalskim pokazał, że jego szczęka jest zbudowana z tytanu i naprawdę musi sporo przyjąć, aby przegrać przez nokaut. Złoty na pewno ma argumenty, aby namieszać w kategorii półśredniej w federacji KSW. W przeciwnym narożniku stanie były piłkarz trzecioligowej niemieckiej drużyny Christian Eckerlin. Eckerlin przez długi czas dzielił starty w MMA z występami na meczach piłki nożnej. W 2018 roku na dobre zakończył swoją przygodę z piłką nożną i postanowił w 100% oddać się mieszanym sztukom walki. Aktualnie jest na fali 5 wygranych z rzędu, dzięki czemu najprawdopodobniej zainteresowali się nim właściciele federacji KSW, dając mu angaż do swojej organizacji. Eckerlin zdecydowanie jest zawodnikiem, który preferuje toczyć swoje walki w płaszczyźnie stójkowej. Poluje na jeden mocny cios, raz po raz atakując swoich rywali soczystymi low kickami.
Wydaje się być typem dzika, który mocno opiera się na swojej sile fizycznej, bezpardonowo ruszając na swoich przeciwników. Kilkukrotnie gasił światło swoim rywalom, więc potrafi mocno uderzyć, ale z drugiej strony on sam też jest do trafienia, co pokazał chociażby Giovanni Melillo. Podsumowując, uważam, że te starcie nie dotrwa do decyzji sędziowskiej. Myślę, że w okolicach drugiej rundy powinno być już po sprawie. Nie skreślam całkowicie Eckerlina, bo ma czym palnąć w stójce, ale nieco bardziej cenię sobie umiejętności Odzimkowskiego i stawiam, że to on wygra to starcie. Myślę, że wyczeka dobry moment i sprowadzi Niemca do parteru, kończąc go właśnie na ziemi, ale nie wykluczam, że przyceluje Christiana w stójce, gasząc mu światło. Mój typ Albert Odzimkowski przez nokaut w drugiej rundzie. W drugim pojedynku będziemy świadkami starcia w catchweightie do 80 kg. Kacper Koziorzębski przywita w klatce KSW Marcina Krakowiaka. Wbrew powszechnej opinii rok 2020 nie jest taki zły, a na pewno dla Kacpra Koziorzębskiego jest to najlepszy rok, jeżeli chodzi o jego karierę w MMA. Najpierw zaszokował całą Polskę, wygrywając w dobrym stylu z Szymonem Duszą, aby kilka miesięcy później w debiucie dla KSW zdemolować Adama Niedźwiedzia. Kacper na pewno będzie chciał zakończyć ten rok kolejnym mocnym zwycięstwem. Koziorzębski w starciu z Niedźwiedziem pokazał, że w ostatnim czasie jego umiejętności wskoczyły na dużo wyższy poziom niż dotychczas. W klatce odznacza się sprytem, a poziom jego fighterskiego IQ jest na wysokim poziomie. Znakomicie czuje się w szermierce na pięści, którą wzbogaca o świetne kopnięcia rodem z taekwondo. Bardzo dobrą pracę wykonuje piekielnymi low kickami, którymi ostatnio ściął z nóg Adama Niedźwiedzia. Do parteru nie jest łatwo go sprowadzić, bo defensywne zapasy to czynnik, który ma na naprawdę wysokim poziomie. Nawet jeżeli wyląduje na plecach, to nie panikuje i ze stoickim spokojem szuka powrotu do swojej koronnej płaszczyzny. Ten chłopak z walki na walkę robi ogromny progres. Po drugiej stronie klatki stanie Marcin Krakowiak. Krakus ma za sobą epizod w programie telewizyjnym produkowanym przez Federację KSW Tylko Jeden. Po przegranej z Tomaszem Romanowskim w finale programu stoczył pojedynek z Łukaszem Stankiem, którego znokautował już w pierwszej rundzie. Tym zwycięstwem zagwarantował sobie kontrakt z Federacją KSW, który nie wyklucza go również z występów na Army Fight Night. Marcin Krakowiak bardzo dobrze czuje się w płaszczyźnie stójkowej, gdzie uwielbia dawać emocjonujące wojny. Nie stroni też od kolanek w parterze, o czym świadczą liczne zwycięstwa przez poddania. W końcu kilkukrotnie stawał na podium Mistrzostw Polski w brazylijskim jiu-jitsu. Jego walki zawsze są efektowne i świetne do oglądania, więc jestem pewien, że 19 grudnia będzie podobnie.
Biorąc wszystko w kupę, w tej walce faworyta upatruję w Kacprze Koziorzębskim. Krakowiak ma sporo luk w swojej grze stójkowej, które z miłą chęcią wykorzysta zawodnik z Wrocławia. Myślę, że Kacper będzie dobrze pracował w stójce, rozbijając swojego przeciwnika na pełnym dystansie. Nie wykluczam zakończenia walki przed czasem, ale tym razem stawiam na decyzję na korzyść Kacpra Koziorzębskiego. Mój typ Kacper Koziorzębski przez decyzję sędziowską. Lecimy dalej, kolejny pojedynek odbędzie się w limicie kategorii średniej. Legenda polskiego MMA Tomasz Drwal podejmie debiutującego w federacji KSW Patryka Kincla. Popularny Gorilla występem na lipcowej gali KSW 53 zakończył pięcioletnią posłuchę, jeżeli chodzi o jego starty w klatkach. Na wspomnianej gali rozprawił się w drugiej rundzie z Łukaszem Bieńkowskim, ale trzeba przyznać, że w pierwszej rundzie miał lekkie problemy. Potencjalna wygrana z Czechem otworzy mu drzwi, które będą prowadzić prosto do walki o mistrzowski pas. Tomasz Drwal w ostatnim czasie bardzo mocno postawił na przygotowanie motoryczne. W starciu z Bieńkowskim było widać ogromną siłę, która drzemie w mięśniach Tomka, ale co za tym idzie, utracił trochę na mobilności. Drwal nigdy nie był nie wiadomo jak zwinnym zawodnikiem, ale dynamiki mu nie brakowało. Zapasy goryla robią dobrą robotę i to właśnie dzięki nim poradził sobie z Bieńkowskim. W stójce potrafi atakować dobrymi kombinacjami bokserskimi, które wzbogaca o kopnięcia na każdych wysokościach, ale ewidentnie w defensywie widzi coraz mniejszą ilość ciosów i nieraz przyjmuje. Być może wynikało to z rdzy, która dopadła Tomka po przerwie. 19 grudnia jego dyspozycja może wyglądać zupełnie inaczej. Ja jestem pewien, że przygoda Drwala w federacji KSW potrwa dłużej niż wszyscy by się tego spodziewali. Moim zdaniem jeszcze mocno namiesza. Po drugiej stronie klatki stanie Patryk Kincl. Dla Czecha trenującego w Hradec Králové będzie to trzecie podejście do debiutu w polskiej federacji. Pierwsza próba była na KSW 50, niestety problemem była kontuzja. Potem miał się pojawić na KSW 53, ale cały event został anulowany. Mam nadzieję, że tym razem występ Czecha odbędzie się zgodnie z planem, bez zbędnych perturbacji. Patryk to dosyć wszechstronny zawodnik, preferujący jednak głównie walkę w stójce. Jego defensywa zapaśnicza pozostawia wiele do życzenia, więc jego głównym celem jest utrzymanie walki na nogach. Nie zrozumcie mnie źle, bo ofensywę zapaśniczą ma dobrą, a w parterze też naprawdę potrafi się pokulać. Co prawda jest trochę mały jak na kategorię średnią, więc zapewne przewaga siłowa i gabarytów będzie przemawiała na korzyść Tomka Drwala.
Tutaj sprawa jest prosta. W stójce szybszy, sprawniejszy i generalnie lepszy powinien być Patryk Kincl, ale w obszarze zapaśniczo-parterowym to Goryl powinien rozwijać swoje skrzydła. Kluczem do zwycięstwa dla Tomka będzie szukanie obalenia od pierwszej sekundy walki i tam próba poddania lub zasypania Czecha gradem ciosów. No przyznam, że jest to dosyć ciężka walka do typowania i tak naprawdę wynik może pójść zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Minimalnie jednak stawiałbym na Tomka Drwala, być może z racji patriotyzmu, ale naprawdę widzę argumenty, aby ugrał te starcie. Jeżeli stłamsi zapaśniczo i parterowo Czecha od początku pojedynku, to powinien wygrać przed czasem. Nie może wchodzić w bezpardonowe wymiany z Czechem, bo jeden głupi błąd i wyląduje znokautowany na macie. Tym razem stawiam na naszego goryla. Mój typ Tomasz Drwal przez nokaut w drugiej rundzie. W czwartym pojedynku zostaniemy w limicie kategorii średniej. Cezary Kęsik powita w federacji KSW Abusa Magomedowa. Lubelski czołg wyrasta nam na kolejną gwiazdę dywizji średniej w federacji KSW. Podejrzewam, że dzieli go jedna wygrana od mistrzowskiej szansy, więc 19 grudnia Czarek stoczy najprawdopodobniej najważniejszą walkę w swojej karierze. Cezary Kęsik to solidny zawodnik, który odnajduje się w każdej płaszczyźnie. W stójce jest ruchliwy i dobrze pracuje lewym prostym, którym ustawia sobie swoich rywali. Potrafi celnie i mocno przycelować sierpowymi, ale nie stroni też od kopnięć na każdych wysokościach. Chętnie zaprzęga do pracy swoje zapasy i dąży do próby obalenia swojego rywala do parteru. W swoim ostatnim pojedynku na KSW z Aleksandarem Iliciem pokazał, że na ziemi potrafi dojść do dogodnej pozycji i poddać swojego rywala. Trzeba przyznać, że jest dosyć fizycznym zawodnikiem i zazwyczaj przeważa siłowo nad swoimi rywalami. W przeciwnym narożniku stanie Abus Magomedov. Niemiec trenujący w düsseldorfskim UFD Gymie jako zawodnik KSW został ogłoszony ponad półtorej roku temu, ale dopiero 19 grudnia uda mu się zadebiutować. Abus Magomedov znakomicie czuje się w obszarze stójkowym, głównie ze względu na dobry zasięg ramion, z którego znakomicie korzysta. Dobrze pracuje długimi ciosami prostymi, aby po chwili dołożyć mocniejszy sierpowy albo podbródkowy. W grze Abusa trzeba zwrócić uwagę na kopnięcia, najczęściej stosuje frontalne, które robią spore spustoszenie. Bardzo dobrze je markuje, podnosząc kolano, które sygnalizuje wystrzał nogi, po chwili wyprowadzając mocny cios. W obszarze zapaśniczo-parterowym również porusza się jak ryba w wodzie, ale w tej płaszczyźnie wcale nie jest gorszy Czarek Kęsik. Magomedov nie jest nieuchwytny w stójce i da się go ustrzelić, co pokazał Louis Taylor, nokautując go w finale turnieju PFL.
19 grudnia Czarka Kęsika czeka naprawdę trudne zadanie. Myślę, że walka będzie na tyle wyrównana, że nie doświadczymy skończenia przed czasem, a raczej o wyniku będą decydować sędziowie. Obstawiam, że Abus Magomedov będzie minimalnie przeważał i po mocnej trzyrundowej walce to on zostanie zwycięzcą, tym razem zafunduje Czarkowi pierwszą porażkę w swojej karierze. Mój typ Abus Magomedov przez decyzję sędziowską. Lecimy dalej, kolejny pojedynek odbędzie się w limicie kategorii koguciej, a stawką będzie mistrzowski tytuł. Antun Racić podejmie pretendenta Bruno Santosa. Chorwacki czempion wyczyścił całą kategorię kogucią w KSW, pokonując po drodze topowych zawodników z tej dywizji w Polsce. 19 grudnia po raz pierwszy stoczy pojedynek w KSW z zawodnikiem innej narodowości niż polskiej. Nie ma tajemnicy, że największą bronią Antuna Racicia są zapasy i jego celem będzie obalanie i kontrolowanie swojego rywala w parterze. Robi to naprawdę dobrze, a jego ogromny płaszcz mięśniowy sprawia, że jest niezwykle silny. W stójce nie jest przysłowiowym ogórasem, bo niejednokrotnie w tej płaszczyźnie potrafi celnie trafić jakimś sierpowym albo prostym. Racić to naprawdę solidna firma, a skończenie go przed czasem czy zajechanie kondycyjnie to naprawdę twardy orzech do zgryzienia. Antun może nie daje emocjonujących wojen w klatce, ale trzeba przyznać, że ma smykałkę do wygrywania. Po drugiej stronie klatki stanie debiutujący w KSW Brazylijczyk Bruno Santos. Zawodnik z kraju kawy ma zaledwie 22 lata, a na swoim koncie ma już 10 zawodowych pojedynków, z czego 9 wygrał. Gafanoto, bo taki pseudonim ma Bruno, jak do tej pory wszystkie pojedynki toczył na ojczystej ziemi. Przede wszystkim specjalizuje się w walce w obszarze parterowym. Bardzo często sięga po próby poddania, a najchętniej stosuje duszenia zza pleców. Bruno Santos to naprawdę dobre wzmocnienie dywizji koguciej w KSW, bo drzemie w nim ogromny potencjał, ale szczerze w walce z Raciciem nie daje mu największych szans. Walki mistrzowskie rządzą się swoimi prawami i pięciorundowym dystansem, a to będzie coś nowego dla Brazylijczyka, bo nigdy nie walczył 25 minut. Dodatkowo po raz pierwszy będzie toczył walkę na wyjeździe, stawką będzie mistrzowski pas, a to jest duża presja w dodatku dla tak młodego zawodnika. Myślę, że nie da się skończyć przez Racicia przed czasem, ale obstawiam wyraźne zwycięstwo Chorwata po pięciorundowej dominacji. Mój typ Antun Racić przez decyzję sędziowską. Lecimy dalej, czas na pierwszy pojedynek w kategorii lekkiej z karty walk sobotniej gali. Do klatki wejdą dwie legendy, Borys Mańkowski skrzyżuje rękawice z Arturem Sowińskim.
Obaj zawodnicy zadebiutowali w KSW 10 lat temu na KSW 14, przegrywając swoje pojedynki. Obaj mają ogromną rzeszę fanów za swoimi plecami i obaj w przeszłości byli mistrzami w swoich kategoriach wagowych. Tasmański diabeł z Poznania mocno zaznaczył swoją pozycję w dywizji lekkiej zwycięstwem nad Marcinem Wrzoskiem. Teraz czeka go walka z popularnym Kornikiem i jestem pewien, że ewentualna wygrana zapewni mu mistrzowską szansę. Borys Mańkowski znakomicie odnajduje się w każdej sytuacji w klatce. Jego praca bokserska w stójce, uniki z wody i eksplozywność to aspekty, które zawsze robiły wrażenie i cieszyły fanowskie oko. Trzeba przyznać, że kategoria lekka mu służy, bo naprawdę jego forma jest znakomita, a poziom tkanki tłuszczowej jest na spektakularnie niskim poziomie procentowym. Do tego znacznie poprawił swoją kondycję i teraz na dystansie trzyrundowym potrafi przez cały okres walki strzelać w swoich rywali ciosami jak z karabinu maszynowego. Co by nie mówić, to nie stójka jest jego najlepszą płaszczyzną, ale Borys przede wszystkim jest znakomitym zapaśnikiem. Świetna technika połączona z dobrym przygotowaniem fizycznym sprawia, że naprawdę jest w tej płaszczyźnie mocnym graczem. Największym problemem Borysa od zawsze były warunki fizyczne, a głównie wzrost i zasięg ramion. Humorystycznie mówi się, że dużo łatwiej jest go przeskoczyć niż obejść. Kornik będzie od Mańkowskiego dużo wyższy, więc spodziewam się ze strony poznaniaka sporej ilości ciosów na schaby. Po drugiej stronie klatki stanie pochodzący z Radzionkowa Artur Sowiński. Kornik przeżywa aktualnie swój złoty okres i jest na fali dwóch wygranych z rzędu przez nokaut, kolejno z Viniciusem Borerem i Gracjanem Szadzińskim. Sam twierdzi, że dzisiejszy Kornik pokonałby Kornika, który zdobywał pas w kategorii piórkowej. Artur będzie musiał udowodnić swoją dobrą formę w starciu z tasmańskim diabłem z Poznania. Artur Sowiński jest doskonałym stójkowiczem, który równie wyśmienicie porusza się w obszarze zapaśniczo-parterowym. W stójce znakomicie trzyma dystans i miesza pozycję z klasycznej na odwrotną, co skutecznie wybija z rytmu jego przeciwników. Na szczególną uwagę zasługuje jego poruszanie na nogach, dzięki któremu unika ciosów i dusi w zarodku wszelkie akcje zapaśnicze jego rywali. Kornik w stójce to nie tylko gwarancja dobrych akcji bokserskich, ale również znakomite kopnięcia na każdych wysokościach. Kieruje się lekką dozą szaleństwa, a jego kreatywność nie zna granic, więc Borys będzie musiał niezwykle uważać. Podsumowując, Kornik na pewno będzie szukał swojej szansy w płaszczyźnie stójkowej. Od początku będzie chciał trafić mocnym ciosem w celu przełamania Borysa, a jak to się stanie, to na pewno w dalszym etapie walki powinno być mu dużo łatwiej. Pytanie, czy będzie w stanie przeciwstawić się znakomitym zapasom tasmańskiego diabła. Ja uważam, że Borys prędzej czy później powędruje po nogi w celu obalenia i w końcu dopnie swego, rzucając swojego rywala na plecy. Właśnie przez to mój typ wędruje na Borysa Mańkowskiego.
Uważam, że Mańkowski będzie przeważać w obszarze zapaśniczo-parterowym, ale niewykluczone, że również w stójce uda mu się trafić Sowińskiego. Na pewno będzie musiał uważać na kreatywność Artura, bo naprawdę potrafi zaskoczyć, a pokazał ostatnio, że ma czym palnąć. Moim zdaniem Borys będzie prowadził pojedynek pod swoje dyktando i wypunktuje Kornika na pełnym dystansie. Mój typ: Borys Mańkowski przez decyzję sędziowską. Czas na co-main event, który wyłoni zastępcę Mateusza Gamrota na tronie kategorii lekkiej. Szanse zdobycia mistrzowskiego tytułu będą mieli Marian Ziółkowski oraz Roman Szymański. Popularny Golden Boy miał już w tym roku przyjemność walki o mistrzowski pas z Mateuszem Gamrotem na KSW 54. Trzeba przyznać, że zaprezentował się znakomicie na tle ówczesnego mistrza, ale ostatecznie zaliczył porażkę przez decyzję. 19 grudnia będzie miał drugą szansę, aby wywalczyć sobie posadę na tronie kategorii lekkiej w federacji KSW. Marian Ziółkowski opiera swoją klatkową grę na znakomitej pracy w stójce. W większości przypadków ma lepszy zasięg niż jego rywale i bardzo dobrze z niego korzysta, rzucając w swoich przeciwników długimi ciosami prostymi. Znakomicie porusza się na nogach i orbituje wokół swoich rywali, dzięki czemu jest mu łatwiej unikać ciosów albo bronić próby obalenia. Stójka Ziółkowskiego to nie tylko dobry boks, ale również kopnięcia na każdych wysokościach. Na szczególną uwagę zasługują jednak jego piekielne low kicki na łydkę, które są fundamentem pod dobre akcje bokserskie. Nie można pominąć faktu, że Golden Boy jest również znakomitym zapaśnikiem i parterowcem. Świadczą o tym wielokrotne zwycięstwa przez poddania. Bez wątpienia można powiedzieć, że Marian Ziółkowski to zawodnik kompletny. Po drugiej stronie klatki stanie Roman Szymański. Romek wywalczył sobie wysoką pozycję w rankingu kategorii lekkiej, pokonując Milosa Janicicia i Filipa Pejicia. Dzięki tym zwycięstwom już 19 grudnia stanie przed szansą zdobycia mistrzowskiego pasa. Roman Szymański jest niezwykle wszechstronny i dobry w każdej płaszczyźnie. Bazuje na swojej szybkości i dynamice, a do tego ma dobre poruszanie i jest bardzo ruchliwy. Swoją przygodę ze sportami walki rozpoczynał od boksu i faktycznie trzeba przyznać, że ma dobry warsztat techniczny, jeżeli chodzi o ciosy w stójce. Romek jest też posiadaczem czarnego pasa w brazylijskim jiu-jitsu, a to też świadczy o ogromnych umiejętnościach grapplingowych. Jeżeli chodzi o walki mistrzowskie i dystansy pięciorundowe, to nie jest żadna nowość dla Romka, bo przecież był mistrzem w Federacji FEN. Co ciekawe, ten tytuł wywalczył właśnie w starciu z Marianem Ziółkowskim, więc panowie mają niewyrównane porachunki, które na pewno zostaną wyjaśnione już 19 grudnia.
Na papierze pojedynek Ziółkowski vs Szymański to naprawdę kozackie starcie. Każdy z fighterów ma swoje argumenty, aby po KSW 57 wyjechać z hali z pasem mistrzowskim na biodrach, ale więcej szans widzę dla Golden Boya. Progres, jaki poczynił po przejściu do WCA, jest imponujący i dzisiaj Marian jest totalnie innym zawodnikiem niż z jego pierwszej walki z Romanem. Oczywiście Szymański również mocno się rozwinął, ale nieco bardziej cenię sobie umiejętności Ziółkowskiego. Moim zdaniem będzie lepszym zawodnikiem na dystansie pięciorundowym i to sędziowie ogłoszą Golden Boya jako nowego mistrza kategorii lekkiej w federacji KSW. Mój typ Marian Ziółkowski przez decyzję sędziowską. Czas na walkę wieczoru i mistrzowski pojedynek w kategorii ciężkiej. Phil De Fries podejmie pretendenta Michała Kitę. Anglik z Sunderlandu pokonał całą czołówkę kategorii ciężkiej, jeżeli chodzi o federację KSW. Przez długi czas bardzo ciężko było znaleźć dla niego nowego pretendenta, aż nagle do wyśmienitej formy i wygrywania powrócił Michał Kita. Jeżeli Phil De Fries upora się z popularnym masakrą, to następnego rywala dla Anglika będzie trzeba ze świecą szukać. Phil De Fries nie daje emocjonujących pojedynków bogatych w liczne zwroty akcji, ale trzeba przyznać, że ma smykałkę do wygrywania. Brytyjczyk całkiem dobrze operuje ciosami prostymi w stójce i potrafi przyładować jakimś mocnym cepem, ale przede wszystkim opiera swoją grę na dobrym grapplingu. Jego gabaryty i siła fizyczna są imponujące, dlatego jak już sprowadzi walkę do parteru, to często jest już po wszystkim. Na ziemi uwielbia ground and pound, ale nie stroni też od poddawania swoich przeciwników. Phil konsekwentnie wykonuje ustalony plan taktyczny, a kondycji też mu nie brakuje, więc na pewno jest niewygodnym przeciwnikiem. Po drugiej stronie klatki stanie Michał Kita. Popularny Masakra to weteran światowych klatek, który aktualnie przeżywa swój złoty okres. Po wygranej z Igorem Pokrajacem znokautował na KSW 54 mocno faworyzowanego Michała Andryszaka, czym wywalczył sobie mistrzowską szansę. Michał Kita prezentuje jedne z lepszych umiejętności bokserskich, jeżeli chodzi o kategorię ciężką w Polsce. Naprawdę potrafi mocno i celnie przyładować. Łeb ma twardy i defensywę w stójce całkiem niezłą, więc na pewno Kita nie jest łatwy do znokautowania. Od 13 lat trenuje również zapasy, a to jest ważny aspekt w kontekście jego walki z Philem De Friesem. Oczywiście Michał pokazał w ostatnim starciu z Andryszakiem, że wciąż mimo jego wieku nie można go skreślać, ale tym razem ponownie stawiam na jego przeciwnika.
Moim zdaniem Phil De Fries ma więcej argumentów, aby wyjść z tego pojedynku zwycięsko. Jest młodszy, wyższy, ma lepszy zasięg ramion i świetne zapasy. Wiadomo, dywizja ciężka rządzi się swoimi prawami, jedna bomba i po sprawie, dlatego biorę pod uwagę zwycięstwo Michała Kity. Uważam jednak, że De Fries nie da się ustrzelić w stójce i po chwili sprowadzi Kitę do parteru, a tam będzie grał w swoją grę. Myślę, że ubije albo podda polskiego weterana już w pierwszej rundzie. Mój typ: Phil De Fries przez poddanie w pierwszej rundzie. Wytypowaliśmy sobie wszystkie pojedynki z sobotniej gali KSW 57. Dajcie znać w komentarzu, jak wy typujecie walki z tej gali. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of MMA.